Agata, śpisz? To ja, Oskar.
Cieszę się, że cię widzę, Oskar. Nie mogłam przyjść wczoraj. Nie pozwolili mi w ogóle wstawać, ale myślę, że wcale na mnie nie czekałeś, prawda?
Pamiętasz, ostatnio pytałaś, czy mam przyjaciela. Nie mam, ale bardzo cię lubię i chcę, żebyś to ty nim była. Myślę, że mnie oswoiłaś, a poza ciocią Różą nie udało się to nikomu.
Cieszę się, że chcesz być moim przyjacielem. Bo teraz mogę ci powiedzieć coś, czego nikomu nie mówiłam. Jutro mam być operowana. Spróbują naprawić moje serce, ale boję się. Tak strasznie się boję. Nie jestem tak dzielna jak ty. A wciąż mi powtarzają, musisz panować nad emocjami. Ale ja się denerwuję.
Nie bój się. Wiesz, piszę listy do Pana Boga i poproszę Go dziś, aby twoja operacja się udała. Zobaczysz, na pewno wszystko pójdzie dobrze. Powiedz mi, czy jeśli dadzą ci nowe serce, to twoje uczucia do mnie się nie zmienią?
Nigdy. Zawsze będziesz dla mnie jedyny na świecie. I ja będę dla ciebie jedyna na świecie. Popatrz. Mam coś dla ciebie. To kasztany. Nazbierałam je jesienią. Będziesz miał coś ode mnie na pamiątkę. Trzymaj je, aż zrobią się ciepłe. Obiecaj, że będziesz je trzymał w czasie mojej operacji.
Obiecuję. Wiesz, zawsze gdy będę na nie patrzył, będę myślał o tobie, gdyż ich kolor będzie mi przypominał kolor twoich włosów.
Jestem trochę zmęczona. Poczytasz mi? Otwórz na zakładce. Tam skończyłam.
Mały książę powrócił do lisa i rzekł: Żegnaj, żegnaj, odpowiedział lis, a oto mój sekret. Jest bardzo prosty. Dobrze widzi się tylko sercem. Mały książę, najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Tak. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Proszę księdza, dlaczego ludzie wierzą w coś takiego?
Dlaczego? Czy łatwiej byłoby ci uwierzyć, że to Pan Bóg, gdybyś zobaczyła go w koronie i złotej szacie, siedzącego na tronie? Który z nich wydaje ci się bliższy? Bóg, który nic nie czuje, czy Bóg, który cierpi?
Ten, który cierpi oczywiście. Ale gdyby Bóg naprawdę istniał, nie dopuściłby do cierpienia, które spotkało naszą rodzinę. Mego syna.
Nikt nie może uniknąć cierpienia i samotności. Ani Bóg, ani ty, ani twój syn. Pewnie wydaje ci się to dziwne, bo jak być wdzięcznym za cierpienie i samotność, która piecze bardziej niż ogień, niż siarka, niż zgrzytanie zębów. Ale to właśnie zbliżyło nas do Stwórcy. To właśnie dlatego staje się nam bliższy, bo Bóg poznał też ból samotności. W cierpieniu każdy jest sam, każdy musi przeżyć je sam.
Tak bardzo boję spotkać się z synem. Jak mam spojrzeć mu w oczy i powiedzieć, że umiera? Tak bardzo przeraża mnie ta myśl.
Myśl o śmierci nie musi powodować przerażenia. Nie wiesz, czym jest. Wszystko zależy od ciebie.
A zna ksiądz ludzi, którzy cieszą się na myśl o tym, że umrą?
Masz rację. Większość nie ma w sobie tej ciekawości. Ludzie boją się umierać, bo odczuwają lęk przed nieznanym. Ale właśnie, co to jest nieznane? Spójrz na twarz Pana Boga na krzyżu. Znosi cierpienie fizyczne, ale nie cierpi duchowo, bo ufa. Pozwól, by i twój syn mógł zaufać, nie bał się śmierci, by postrzegał ją jako przygodę.
Oskar zawsze lubił podróżować, poznawać nowe rzeczy. Wiem. Powiem mu, że to życie tutaj było tylko zapowiedzią, przedsmakiem podróży do nowej ziemi. Teraz zaś jest podróżnikiem, który wyrusza, by podziwiać piękno najczystsze, samego Boga. A my do niego dołączymy. Tylko jeszcze nie teraz. Tylko jeszcze nie teraz.
Cieszę się, że uwolniłaś się od obaw, gdyż uwolnienie jest zawsze pierwszym krokiem do odzyskania wolności. Proszę, to dla ciebie, to Biblia. Kiedy będzie brakowało ci już sił, zajrzyj tu.
Dziękuję. Bóg nigdy nie był mi bliski, ale po dzisiejszej rozmowie to się zmieniło. Wie ksiądz, nasze spotkanie przypomniało mi pewne wydarzenie z czasów, gdy Oskar był jeszcze zdrowy. W czasie jednej z wypraw zmyliliśmy drogę i nie wiedzieliśmy, gdzie iść. Wtedy nagle znikąd pojawił się pewien staruszek i zaprowadził nas na stację, choć wcale nie było mu to po drodze. Moja mama zawsze mówiła, aniołowie zwykli objawiać się przecież w ludzkiej postaci. Do tej pory w to nie wierzyłam. Dziś po raz pierwszy zrozumiałam, że miała rację.